Fear. Res Fear Mr. Pimp i dać.
Acid Pig i Psyche jest tutaj.
Akasha dać.
Lecę, czekaj.
Lecimy, lecimy. Już są.
Uwaga na Hero z tymi prorokami, z kancel prorokami, bo oni nas tutaj zjedzą.
Meduza weszła w moich naszych.
Acid Diffuser Took. Acid ma... O, Acid ma... Dobra, dobra.
Radek idzie na tył odpalić inwokację.
Ja tu ich tu
Assist mentora, czak.
Ale nie mam.
O, Bishop mój target.
Bishop na
6 osób na Bijaj.
Nie ma mamy. Nie ma mamy.
Ja im tu odpaliłem.
Assist ma daj.
Ja mam.
Leo.
Silensa dostałem też USA jakiegoś. Niech ktoś noblesę przerzuci party Arniego, bo ja kurde mam Silensa, nie mogę nic zrobić.
Dęsy są.
Lecę.
Meduza.
No ja wstaję blisko.
To jeszcze za
Blisko, konc.
Nobles na mentora, please.
Konc, konc, konc.
Mam Silensa będzie rzucać.
Spoko.
Leko nie ma żeby.
Songi dać.
Idzie.
Już rzuciłem.
Coin na manę.
Nawet many nie ma.
Resnąć przeciwnika, możecie resnąć?
No i...
Pięknie.
Denis tam wybił z drugiej strony, jakby uciekali.
Wreszcie i...
Dzięki.
To jest zbudowane.
Ale ładnie.
A nie, to jest tylko państwo. Lecimy.
Wchodzą na Baiuma już.
Wyjdziemy.
Wbijamy za nimi.
Dokładnie.
Właśnie też.
Dawaj, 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 tylko nie weszli.
Weź do środka.
Do środka, do środka.
Do środka.
Ja i tak jeden nie wejdę.
Matiluj ty się, lol.
Och, cajk.
O, silence.
Ta też
O, za 9,5.
Jebani.
Leźcie, leźcie. Mam salwę wrzuconą na siebie.
Spoko.
Nie mam buff.
Leżymy. <laughs> Realnie.